Cześć, tu Kasia z Krokodyla i Krokodyl. Dzisiaj chcielibyśmy Wam powiedzieć o tym, dlaczego powinniśmy dawać dzieciom wybór, małym dzieciom, takim do piątego roku życia. Dlaczego powinniśmy im dawać wybór, kiedy do nich mówimy, szczególnie jeżeli są to dzieci dwujęzyczne i próbują się nauczyć tego języka mniejszościowego, e, mieszkając poza krajem oczywiście. No dobrze, mam dla Was kilka, kilka przykładów, szybciutko. Numer jeden. Po pierwsze, małe dzieci mają w swoim życiu <laughs> bardzo mało kontroli, więc jeżeli dajemy im jakikolwiek wybór, czują się dowartościowane. Tak, ja wybrałem, to ja powiedziałem mamie albo tacie, czego chcę i wtedy czują się lepiej i chcą, tak naprawdę są bardziej, są bardziej otwarte na ten język. Powód numer dwa. Pomyśl, pomyślcie sobie, na które pytanie jest łatwiej odpowiedzieć. Co chcesz zjeść? Lub chcesz jabłko czy banana? Oczywiście na to drugie masz mniej opcji, nie musisz szukać jakiegoś słowa trudnego w ogromnej puli słów, które masz już gdzieś tam w głowie. Dużo, dużo łatwiej jest Ci albo wskazać na ten owoc i powiedzieć hmm, wtedy rodzic powtarza jabłko, a chcesz jabłko, dobrze, to idę Ci umyć i pokroić to jabłko. Lub po prostu powtórzyć. Szczególnie takie mniejsze dzieci zwykle będą pamiętały tylko to drugie słowo, więc powiedzą na przykład nana, no bo to są ostatnie sylaby tego słowa. A my jako sprytni rodzice możemy tam dać im takie opcje do wyboru, które pasują nam, prawda? Bo obie są zdrowe. Świetnie. Przykład numer trzy. Jeżeli dajemy dziecku wybór, dajemy mu też przykład. Na przykład, jeżeli nasze dziecko nie zna kolorów, możemy powiedzieć, o, które autko Ci się bardziej podoba? Czarne czy zielone? Zielone czy czarne? Mniejsze dziecko wskaże tylko na to y, autko. Wtedy możemy powtórzyć czarne. A, czarne, lubisz czarne autko. Mhm. E, a starsze stara się powtórzyć i powie, o, zielone, zielone. Ale dzięki temu dziecko słyszy to słowo, jest wtedy pewne, jak je wypowiedzieć i pewnie chętniej będzie chciało po nas powtórzyć. Kolejny powód. Dzieci czasem nie rozumieją wszystkich konceptów, nie wiedzą dokładnie, co to słowo znaczy. E, na przykład, jeżeli powiem Wam, u, skarpetka. Skarpetka pachnie czy śmierdzi?
W taki sposób dziecko nauczy się tego nowego słowa. Śmierdzi, śmierdzące skarpetki. To jest trudne słowo do wymówienia, ale my tłumaczymy dziecku to słowo, pokazując, co ono może znaczyć. Tak samo możemy pytać dzieci o rzeczy takie. O, skarpetki. Skarpetki zakłada się na uszy? O, na uszy czy na stopy? Gdzie się zakłada skarpetki? Dziecko wtedy słyszy na uszy i na stopy i może bardzo łatwo powtórzyć. Zwróćcie uwagę na to, że były takie badania, które pokazały, że dzieci dwu- albo, albo wielojęzyczne mają inne spojrzenie, mają inne rozumienie konceptów. Na przykład, jeżeli zapytasz dziecko dwujęzyczne o przykład <laughs> słowa, które jest długie, no to dziecko dwujęzyczne często na przykład nie powie czegoś w stylu kaloryfer, tylko powie na przykład pociąg. Pociąg jest długi, przecież ma wiele wagonów. Prawda? Więc um, musimy zwrócić uwagę, że nasze dzieci mogą rozumieć koncepty w troszeczkę inny, inny sposób, prawda? Więc dając im przykłady, e, pomagamy im zrozumieć to słowo. E, mniejsze dzieci, takie malutkie, malutkie, tak naprawdę nie zawsze rozumieją dokładnie słowa. Typu na przykład e, takie roczne dzieci często będą mówiły na każdego mężczyznę tata, bo myślą, że każdy mężczyzna to jest tata. Później dopiero e, to rozumienie słowa im się zawęża z czasem. Tak? Świetnie. To są takie moje główne przykłady. Używamy ich bardzo często na zajęciach z y, krokodylem i jeżeli już byliście, to wiecie, że dzieci bardzo chętnie odpowiadają, powtarzają słowa y, i dzięki temu nabierają większej pewności siebie, rozmawiając z własnymi rodzicami. Popróbujcie w domu. Pozdrawiamy! Pa, pa!